Dzień dobry, w dzisiejszym filmie zaprezentujemy podłączenie kombajnu ROPA Keiler 1. Podłączenie będzie analogiczne tak samo w Keiler 2 Classic i w Keiler 2. Zaprezentujemy podłączenie wałka, podłączenie hydrauliki, podłączenie wszystkich złączy elektrycznych oraz powiemy o hydraulice LS, którą mamy w tym kombajnie. Powiemy również kilka słów o smarowaniu maszyny, pokażemy kilka punktów smarnych, pokażemy naklejki, na których widnieje interwał smarowania oraz powiemy, jaki smar należy używać do tej maszyny. Podłączenie maszyny Keiler 1 do ciągnika. Maszynę mamy w tym momencie już podłączoną na zaczep kulowy. W następnej kolejności podłączamy przewody od stopy, czyli od opuszczania, podnoszenia stopy podporowej. Złącza podłączamy do ciągnika na dowolną sekcję. W tym momencie możemy regulować wysokością stopy góra-dół po otwarciu tego zaworu kulowego. Następnie przechodzimy do podłączenia wałka odbioru mocy. Należy pamiętać, że zawsze należy tę czynność wykonywać przy wyłączonym silniku w traktorze. Sprawdzamy, czy wałek wskoczył, czy został zabezpieczony. Jest ok. Następnie podłączamy przewody zasilające hydrauliczne z ciągnika do maszyny. Czerwony przewód to jest główne zasilanie. Podłączamy go pod to wyjście w traktorze. Niebieski przewód jest to wolny spływ. Wolny spływ w tym ciągniku podłączamy tutaj. Można też sugerować się oznaczeniami. Oznaczenie T to znaczy tank, czyli spływ do zbiornika, i oznaczenie P, czyli power, czyli zasilanie. Dodatkowo, jeżeli ciągnik jest wyposażony w złącze LS Power Beyond, podłączamy trzeci przewód. Trzeci przewód podłączamy do ciągnika pod złącze z symbolem LS. Po podłączeniu trzeciego przewodu o oznaczeniu LS należy skontrolować, jak w danym momencie jest ustawiony zawór regulacyjny. Czy jesteśmy w systemie zamkniętym, czy jesteśmy w systemie LS.
Zawór mamy tutaj. Jest możliwość przestawiania go na LS bądź na OC. Dobra, następnie podłączamy hamulce pneumatyczne dwuobwodowe. Należy pamiętać, aby nie pomylić kolorów. Czerwony do czerwonego, żółty do żółtego. Zostało nam podłączenie przyłączy elektrycznych, czyli złącza ISOBUS, złącza oświetleniowego oraz złącza wyłącznika awaryjnego do kabiny do ciągnika. Zaczniemy od podłączenia gniazda ISOBUS. Należy pamiętać, żeby zawsze zabezpieczyć gniazdo od spodu, żeby podczas pracy maszyny nie wypięło nam się gniazdo i nie doszło do rozłączenia niekontrolowanego maszyny. W ciągnikach, w których nie posiadamy fabrycznego izobusa zamontowanego fabrycznie w traktorze, my jako serwis ROPA podczas uruchomienia maszyny dokładamy izobus do traktora w celu połączenia jej z maszyną. Wyróżniamy dwa typy tych wiązek. Wiązka, która była stosowana do roku 2020 oraz wiązka, która jest stosowana po roku 2020. Jeżeli jesteśmy wyposażeni w wiązkę tego typu, należy zwrócić szczególną uwagę na te dwa przekaźniki, które załączają całą wiązkę w maszynie. Ważne jest, aby do zimowania maszyny bądź też do jej dłuższego garażowania demontować te dwa przekaźniki, aby nie były one narażone na warunki atmosferyczne, z uwagi na to, iż umiejscowienie tych przekaźników jest bardzo blisko akumulatora. A wiadomo, akumulator w ciągnikach jest w różnych miejscach, dlatego jest to narażone na warunki atmosferyczne. Po roku 2020 zastosowaliśmy wiązkę, w której przekaźniki do załączania elektroniki w kombajnie zostały przeniesione w zupełnie inne miejsce. Przekaźniki są w tym momencie zabezpieczone w ten sposób, co pozwala uniknąć nam problemów na przyszłość. Następnie podłączamy wtyczkę do oświetlenia. I ostatnim krokiem jest podłączenie przewodu do wyłącznika awaryjnego w kabinie w ciągniku. Podczas podłączania przewodu należy pamiętać, że większość ciągników wyposażona jest tutaj w specjalne miejsca, przez które możemy przełożyć przewód, aby go nie przyciąć podczas zamykania szyby. Sam przewód zapinamy tylko i wyłącznie w jednym możliwym położeniu, z uwagi na to, że przewód posiada wycięcia. W innym położeniu przewód nie będzie pasował.
Dobra, powiemy kilka słów o smarowaniu maszyny. Większość punktów, czyli tak jak na przykład jak tutaj, smarowanie zaczepu kulowego, jest oznaczona naklejką, co ile godzin powinno się osmarować. W tym wypadku jest tutaj 8 godzin, czyli co 8 motogodzin należy posmarować ten punkt smarny. Większość tych punktów jest oznaczona na całej maszynie naklejkami, czyli każda naklejka ma w kółeczku cyfrę, która mówi o liczbie godzin, co jaką powinniśmy to łożysko przesmarować. Smarujemy to wszystko smarem EP2. Wałek przekaźnika mocy smarujemy codziennie. Pozostałe punkty smarujemy wedle liczby godzin, która jest oznaczona na naklejce. My zalecamy jako serwis ROPA Polska smarowanie maszyny całej kompletnie raz w tygodniu. I wszystkie punkty, które należy przesmarować, są oznaczone naklejkami. Tu należy pamiętać, że w tym miejscu są dwa łożyska. Bardzo dużo osób smaruje tylko to łożysko, a o tym już zapomina. Czyli z tyłu też mamy jeszcze jedną kalamitkę. Tutaj mamy smarowanie wału napędu wytrząsacza. Tutaj mamy smarowanie wału napędu pierwszej taśmy sitowej. Tutaj mamy smarowanie wału podpierającego taśmę łęcinową. Wszystkie pozostałe punkty smarne znajdziecie Państwo w instrukcji obsługi dołączonej do każdej maszyny.